Boję się upływającego czasu. Boję się, że kiedyś nie będę w stanie ćwiczyć. Że stanie mi się krzywda i nie będę już w stanie pompować, a mój przepiękny sześciopak zamieni się w Junkers. Przerażające.
Masakra.
Niczym Syzyf całe życie targam ciężary. Miesiącami ciężko pracuję na każdy kolejny centymetr w bicepsie, żeby później po tygodniu przerwy zacząć znów na nowo.
O rany.
Kalorie, dieta, pompowanie, spanie, pompowanie, odżywki, higiena, sen.
Dramat.
Wstaję z łóżka. Padam na ziemię i odliczam 10 pompek. Każdy poranek wygląda zazwyczaj tak samo. Najpierw idę zrobić siku, po czym momentalnie staję przed lustrem, aby sprawdzić, czy nie zmalałem przez noc. Chyba to już taki zwyczaj chyba. Mocno napinam całe ciało i trzymam je w takim napięciu przez 10 sekund, żeby pobudzić układ nerwowy. Światło, pompa, perspektywa. Stosowanie się do tych trzech zasad za każdym razem czyni cuda. Nigdy nie myję się w domu. Zawsze robię to na siłowni, po treningu. Oszczędzam na czasie, wodzie i mydle. Tylko zęby myję w domu. 2 razy dziennie. 2 minuty szczotkowania zębów spala 6 kalorii. Niby nic, ale w ciągu roku daje to 4380 kalorii. Pracuję jako trener na siłowni, dlatego posiłki muszę mieć przygotowane z góry na cały dzień. Tylko śniadanie jem w domu. Robię omleta, 100 gramów płatków owsianych, bo dużo błonnika, 20 gramów żurawiny, 2 jaja kurze, od kur z wolnego wybiegu, białeczko serwatkowe, odrobina siemienia lnianego, na zdrowy układ pokarmowy i szczypta soli. Aj, za dużo mleka. Do torby pakuję 2 posiłki, które zapewnią mi odpowiednią ilość mikro i makroskładników na kolejne 8 godzin funkcjonowania.
No cóż. Normalnie robię perfekcyjne omlety. Tylko dzisiaj mi nie wyszło. Do pracy idę pieszo, żeby spalić więcej kalorii. Dzisiaj 20, znaczy trzeba iść do fryzjera. Kiedy byłem mały, mówiono mi, że wygląd to nie wszystko, że dobra fryzura nie ma znaczenia. No, co za bzdury. Uważam, że fryzura jest jak sześciopak. Robi wrażenie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest dobrze docięty. Nigdy nie lubiłem chodzić do fryzjera, dopóki nie trafiłem na Majkiego. Majki to zwyczajnie cudotwórca, artysta, zaklinacz włosów. Mówisz mu, jaki chcesz efekt, a on pomaga ci go osiągnąć. W moim przypadku poprosiłem o coś, co będzie współgrało z moimi muskularnymi ramionami. Fryzura jak należy, można iść do pracy. Siłownia jest dla mnie jak świątynia. Nie rozumiem, dlaczego niektórzy ludzie traktują siłownię jak miejsce spotkań towarzyskich.
I ten ryż gotuję, gotuję.
Ja też, ja też.
I tego kurczaka kroję, kroję.
I ja, i ja.
A potem to
Dobierają się w pary albo w trójki i zamiast trenować ciągle gadają.
Ja też, ja też.
Gotuję, gotuję.
I ja, i ja.
I tego kurczaka kroję.
No, z drugiej strony to właśnie na nich najwięcej zarabiają trenerzy. Uwielbiam pracę na siłowni. Lubię na przykład fakt, że płacą mi za nic nie robienie. W teorii powinienem chodzić dookoła i pomagać ludziom, którzy nie do końca wiedzą, jak ćwiczyć, ale w praktyce robiłem tak tylko przez pierwszy tydzień, kiedy byłem nowy. Teraz spokojnie przeglądam YouTube i odliczam czas, a hajs nabija się sam. Oczywiście nie zawsze siedzę bezczynnie. Kiedy widzę, że ktoś naprawdę już sobie nie radzi, od razu ratuję sytuację. Po dyżurze zazwyczaj prowadzę sesje personalne.
Dobrze, bardzo dobrze. Cyk, mocniej, mocniej. 10 brzuszków, zawijasz biodra, spinasz brzuch. Elegancko, mocniej, mocniej spinaj ten brzuch, bardzo dobrze. No.
Trenerze.
Bardzo dobrze, robisz dalej.
Trenerze?
Tak, słucham.
Co pan trener z tą ręką robi?
Jeszcze 10, rób jeszcze 10 powtórzeń.
Na kursie trenera mówili, że klientami trenerów personalnych są same modelki. Pff, chyba tylko jak sobie narysuję. Pieniądze powinni mi oddać, złodzieje.
A ja tę klatę pompuję, pompuję.
Ja też, ja też.
I te węgle ucinam, ucinam.
I ja, i ja.
I na ten Sopot docinam, docinam.
Ja też, ja też.
I tę klatę pompuję.
Zawsze zastanawiam się, skąd na siłowni biorą się tacy pozerzy. Nie podciągną się 5 razy, a puszą się jak pawie w czasie godów. Rób te brzuszki, stary. Bez kitu, gdzie te modelki?
Po swojej zmianie i kilku personalach przebieram się w strój sportowy i idę na trening. Zawsze zaczynam od kilku serii rozgrzewkowych, żeby nie nabawić się kontuzji. Trzeba uważać. Nie wiem, co bym zrobił, gdybym nie mógł trenować. Dobrze przeprowadzony trening jest formą sztuki. Przy odpowiednim skupieniu czuję, jak mój umysł i ciało stają się jednością. Kocham to mrowienie w opuszkach palców towarzyszące podwyższonemu ciśnieniu. Swędzenie mięśni podczas ich pracy. To jest czas, w którym czuję się, jakbym był jednym z superbohaterów, których podziwiałem, kiedy byłem małym chłopcem. Dosłownie jakbym miał supermoce.
Ja też, ja też.
Tego bica pompuję, pompuję.
I znowu oni. Przyjdą tacy i czar momentalnie pryśnie. Zauważyłem, że ludzie będąc na siłowni lubią urządzać sobie tak zwany turniej podsiadania. Za każdym razem, kiedy zajmę jakieś stanowisko, nawet jeżeli wcześniej nie było ono oblegane przez pół godziny, to nagle cała siłownia chce ćwiczyć w tym samym miejscu. Trening skończony, a ja biorę kolejny darmowy prysznic. Przed wyjściem po raz ostatni przypinam łapę i podziwiam ostatnie minuty efektu spompowania. Kocham ten stan. Chciałbym tak wyglądać bez pompy.
Jak trening?
No zacnie, zacnie dzisiaj.
To twoja karta.
Dzięki. Jeszcze odżywkę jakąś jedną, ale to w sumie nie, mam swoje.
Jaką byś chciał?
Nie, to wszystko. Dobra, dzięki.
Dobra, strzała, trzymaj się. Panowie, to co? Białeczko, kreatyna, cytrulina po treningu?
O, super!
To mi się podoba.
To była pierwsza i być może nie ostatnia część z życia trenera. Jeżeli Ci się podobało, udostępnij materiał, zostaw łapę do góry i skomentuj ten film. Dzięki za uwagę. Peace out, brother.